Siemano, witam na kanale. Dzisiaj rozbuduję sobie troszkę moją skrzynkę informacyjną. Dodam sobie do niej ostrość. Ten przekaźnik Sonoffa z czujnikami temperatury. Już trochę nie chce mi się latać, co chwilę patrzeć na temperatury. Pociągnę sobie prąd bezpośrednio już z bezpieczników, bo tu już mam trochę za dużo tych wtyczek i to też będę musiał przerobić. A później może pokażę mój zarys, może smart domu, no, do którego dodamy jeszcze te przekaźniki. Dobra, mam już wszystko rozebrane. Podciągnę prąd z tego, że tak powiem, głównego bezpiecznika, bo on załącza wszystkie główniejsze temperatury, termometry. Podciągniemy tu otwory i widzimy się za chwilę. Dobra, przekaźnik mam już zamontowany. Tam lampka w tle, no nie będzie widoczna, ale wcześniej już go sobie skonfigurowałem i podłączyłem z siecią domową. Zamykam jedną, drugą skrzynkę. Teraz te wszystkie czujniki po prostu będę musiał na czuja podłączyć, patrząc na aplikację, który reaguje na temperaturę, i będę sobie podłączał je po poszczególne przyłącza i od razu nazywał, żeby później się nie pomieszać. Także do za chwilę. Już prawie gotowe, tylko ten jeden czujnik do solarów muszę wydłużyć, bo wszystkie dostają, tylko oczywiście ten jeden jest za krótki. No i można powiedzieć finał tego rozdziału. Mam już tu wszystko podłączone pod każde z docelowych zasilań. Tak się prezentują temperatury. Tu z boku spróbuję wrzucić aktualne z już z Sonoffa do porównania. No i jeszcze raz, jak już kocioł i bufor złapie jakieś temperatury, zrobimy jeszcze jedną taką wrzutkę i przejdziemy może do pokrótce omówienia Smart Domu. I kolejna wrzutka. Mam już kilkudniowe doświadczenie z użytkowania tego przekaźnika Sonoff. Co jest fajne? Wykresy. Wykresy z historią, spadki temperatury, wzrost temperatury. Fajnie można zauważyć, jak pracują kolektory, jak się zmieniają temperatury.
Tu z boku spróbuję wrzucić aktualne temperatury. No niektóre się powiedzmy z bufora rozjeżdżają, no ale to jest już do przyjęcia. Zawsze to nie trzeba biegać, a nawet jak się jest poza domem, to można kontrolować te temperatury. No przede wszystkim chodzi o solary, czy nie jest jakoś za ciepło już im. Wrzucę jeszcze może schemat, w którym zaznaczę, gdzie pomontowałem te po prostu poszczególne czujniki. I na razie tyle. Dobrze, to jeszcze na schemacie Wam pokażę, gdzie umiejscowiłem te czujniki. I jadąc od góry, czujnik bufor dałem na wyjściu, no, na głównym zasilaniu, no to będzie moja główna temperatura i dlatego to nazwałem bufor, bo tak naprawdę z niej będę widział do końca, jaka temperatura już wychodzi z bufora. Następna temperatura, zasilanie z kotła, no to jak nazwa już <laughs> nam mówi, w tym miejscu będzie powrót z kotła. Tutaj, tu już można fajnie zobaczyć na tej temperaturze, czy bufor już nagrzał się w całości. Jak tu mi skakuje podobna temperatura jak tu na zasilaniu, to już możemy powiedzieć, że no, bufor jest wstępnie cały naładowany do takiej samej temperatury. Następna temperatura to grzałka. Jest umiejscowiona w tym samym miejscu, gdzie czujnik od rozdzielni, żebym mniej więcej wiedział, no, czy grzałka już złapała swoją temperaturę i czy już nie powinna się wyłączyć. Następne to jest zasilanie na grzejniki. Tutaj mam podgląd na to, jaka temperatura idzie na grzejniki. To już jest zależne od tego zaworu mieszającego. Troszeczkę się te temperatury rozjeżdżają od tych, które mam tam na skrzynce. Nie wiem, czym to jest spowodowane. No, są zamontowane praktycznie jeden koło drugiego. Sposób sczytywania, no nie wiem.
No i ostatni czujnik jest na zasilanie od solarów. Tam najbardziej patrzę na te wykresy, które wcześniej wam pokazywałem. No to akurat fajnie działa. Można sobie sprawdzić, jak wyglądał dzień, <laughs> jakie były uzyski, jakie temperatury wpadały do kotła. No i ogólnie ten cały przekaźnik Sonoff zamontowałem po to, żeby no, mieć jakiś podgląd zdalny, będąc poza domem. Można sobie zobaczyć na to, jak pracuje instalacja. No i też już nawet będąc w domu nie trzeba codziennie, nie trzeba co chwilę chodzić do kotłowni, tylko można sobie w telefonie zerknąć i mamy to samo. No to jest ten mój cały smart dom, o którym wcześniej wspominałem, <laughs> bardziej jego zarys. Jest on w środowisku Xiaomi i <clears throat> w większości oparty o takie właśnie termometry. Tym wszystkim, znaczy się z tych wszystkich termometrów zbiera informacje od taka oto centralka. No i spina to do kupy i jakoś tam przetwarza te informacje. Dlaczego wam to pokazuję? Bo chciałem właśnie do tego środowiska znaleźć takiego typu przełącznik, no to czujnik jak ten Sonoff i mieć to wszystko już w jednej aplikacji. No ale środowisko Xiaomi jest tak ograniczone, że <laughs> można dodać tylko ich tam brandowe urządzenia, no i praktycznie nic więcej. Troszkę tyle żałuję, że poszedłem w to akurat środowisko, no ale jak już mam, no to będę z niego korzystał. I co chciałem jeszcze zrobić? Tu jak mam to gniazdko pompa, to może wrócimy do schematu. Chciałem właśnie to gniazdko użyć do tego, żeby powiedzmy, jeśli dana temperatura z któregoś pomieszczenia, no dajmy na to salonu, spadnie poniżej zadanej, poniżej tych 21, dopiero miała, podłączyłem przez to gniazdko pompę obiegową, miała załączyć pompa cyrkulację i na takiej zasadzie miało to działać. Nie żeby cały czas, ale po prostu na komendę tam powiedzmy całego tego smart domu miało załączać przez to inteligentne gniazdko tą pompę. No i później poniżej, jeśli by zaczęło spadać poniżej 19 na tej samej zasadzie. Nie zdało to egzaminu. Mam, że tak powiem, mój dom to taki trochę durszlak i strasznie szybko się wychładzał, zanim cała ta maszyneria przetworzyła informację. Już temperatura potrafiła spaść poniżej 18. Także zrezygnowałem z tego. Bardziej będę myślał nad jakimś sterownikiem, zaworem trójdrożnym ze sterownikiem jakimś pokojowym, który będzie nie tyle co ustawiać temperaturę, ale modulować ją na przykład, jeśli teoretycznie będzie działał na tej samej zasadzie co ten zawór, który już mam, tylko żeby bardziej to płynnie działało z jakimś właśnie sterownikiem pokojowym. Ale to mówię, to jest plan na odległą przyszłość. Z tego filmiku już chyba, z tego tematu już chyba tyle. Montaż Sonoffa uważam za zakończony. Jest to fajny gadżecik dla no, takich hobbystów, którzy może się wkręcili w ten temat jak ja teraz i chcą mieć jakieś udogodnienia, także polecam i do usłyszenia, trzymajcie się.